Co odróżnia fenomenalne zespoły i grupy od tych po prostu dobrych? To tytuł wykładu naszego gościa specjalnego. Na scenę zapraszam pana Rafała Cupiała, badacza, trenera, konsultanta dynamik grupowych w organizacjach, przywództwie i zespołach. Dodam, że pan Rafał Cupiał, prywatnie miłośnik narracyjnych gier fabularnych i improwizacji teatralnej, jest również naszym wykładowcą na studiach podyplomowych z neuroprzywództwa. Panie Rafale, scena należy do pana.
Dziękuję bardzo. Czy mnie dobrze słychać? Punkt pierwszy. Timer mam, wszystko działa technicznie. Jejku, dawno nie występowałem do tak dużej ilości trójwymiarowych osób, które nie są za ekranem. Więc to jest doświadczenie, które odświeżam sobie. Witam Was bardzo serdecznie. Ja jestem badaczem, cały czas analizuję badania dotyczące tego, jak ludzie współpracują ze sobą, jak komunikują się, jak tworzą grupy i zespoły. I zostałem poproszony o przedstawienie tematu, który będzie uniwersalny dla wszystkich. Więc im więcej analizuję takich badań, tym bardziej widzę, jak bardzo społeczne są nasze mózgi, jak bardzo jest to istotą nas, tego, kim jesteśmy. Jest nawet taki profesor nazywany profesorem wampirem, nazywa się profesor Paul Zak, jest neuroekonomistą. Jest znany z tego, że jeździł po brytyjskich weselach i przed ceremonią zaślubin pobierał wszystkim krew i pobierał ją również po ceremonii zaślubin, żeby sprawdzić, jakie były zmiany w poziomie oksytocyny we krwi. Okazało się, że wyłącznie na podstawie zmiany w poziomie oksytocyny był w stanie razem ze swoim laboratorium zmapować praktycznie jeden do jednego, kto jest kuzynem siódma woda po kisielu, kto jest od strony pana młodego, panny młodej, od rodziny panny młodej, a kto jest przypadkiem zaproszony jako osoba towarzysząca. Nasze mózgi wyewoluowały do komunikacji i myślę, że niezależnie od tego, co robimy, czy zajmujemy się sztuką, czy pracujemy na akademii, czy pracujemy w biznesie, nasze szczęście, nasza kreatywność, nasze tworzenie zależy od tego, jak działamy w zespołach, w jaki sposób funkcjonujemy w grupach i o tym chciałem trochę porozmawiać. Bo gdy przyjrzymy się analizom, okazuje się, że tak naprawdę bardzo często, jeżeli chcemy mieć taki najlepszy zespół, fenomenalnie działającą grupę, dużo istotniejsze od tego, kto jest w danej grupie, jest to, jak ta grupa się ze sobą komunikuje, jak interaktuje. I to jest zaskakujące, bo kiedyś przy pierwszych analizach przepis był taki. Weź grupkę geniuszy, weź grupkę takich prawdziwych gwiazd, wrzuć do kociołka, zamieszaj i mamy fenomenalny zespół. Okazuje się, że zarówno w piłce nożnej, na Wall Street, w działalności naukowej bardzo często, gdyby wziąć takie prawdziwe gwiazdy, osoby najlepsze z najlepszych i wrzucić do jednego kociołka, to zupełnie one nie pracują ze sobą dobrze i trzeba wrzucić parę osób, które będą gdzieś nawigowały relacje społeczne pomiędzy nimi, że sami eksperci tak nie do końca zawsze dobrze współpracują. I żeby to zobrazować, chciałbym skupić się na kilku badaniach, które bardzo ładnie pokazują ten proces i próbują odpowiedzieć sobie na to pytanie. Pierwsze badanie, znane od lat, od dekad tak naprawdę, nazywam je piramidą spaghetti, zorganizowane przez Petera Skillmana. Peter Skillman zgromadził grupy z całego świata, z różnych uczelni. I w momencie, w którym postawił je przed jednym zadaniem, to były Eksperyment, który nas interesuje, to jest eksperyment specjalnie zbadany, więc tutaj za chwilę dodamy niuans. I w tym eksperymencie mamy jednolite czteroosobowe grupy, składające się albo z CEO dużych organizacji, albo z prawników z dużym doświadczeniem w dużych kancelariach, studentów studiów MBA i pięciolatków. Zadanie jest następujące. Macie całe popołudnie, macie tutaj 20 kawałków spaghetti, taśmę klejącą, nożyczki, piankę takiego marshmallowa i macie zbudować możliwie największą, stabilnie trzymającą się wieżę ze spaghetti. Zespoły stanęły w szranki, zaczęły działać, zaczęły organizować, zaczęły łączyć, no i pojawia się pytanie, za każdym razem w tym eksperymencie jedna grupa regularnie, konsekwentnie budowała nadzwyczajnie wyższe wieże niż ktokolwiek inny. Jak myślicie, kto? Pięciolatki. Pytanie dosyć retoryczne, gdyby to byli na przykład CEO, to pewnie bym go nie zadawał. Natomiast drugie pytanie, które często na warsztatach albo na różnego rodzaju webinarach spotyka się z masą odpowiedzi, pojawia się pytanie czemu? Bo eksperyment został nagrany na dwa sposoby. Pierwszy tradycyjnie, wideo i audio, obserwujemy sobie, dzieci chaotycznie rzucają się, coś układają, przekładają, przewracają się, nie wiadomo, o co chodzi, jest wielki chaos. Dorośli profesjonalnie, whiteboardy, flipcharty, rozpisane, strategia, kto jest za co odpowiedzialny, tutaj oceniamy różne strategie, porównujemy je ze sobą, no więc pełna profeska. Pewnie ocenilibyśmy, że dorośli to wygrają, ale wszystko zostało zbadane również przez socjometr. To jest takie małe urządzenie, które zawieszamy na swojej szyi, jest wielkości karty kredytowej i socjometr zbiera dane socjometryczne, czyli jeżeli współpracuję z wami w grupie, to na ile się odchylam, przychylam, czy podnoszę głos, czy komuś przerywam. I potem mieli je w algorytmach i naukowcy w Human Dynamics Lab w MIT w Stanach specjalizują się w rozkładaniu tego na części pierwsze. Co się okazało? Dzieci spędziły około 90% czasu przeciętnie pomiędzy grupami na próbie rozwiązania problemu. Dorośli spędzili 80-90% czasu na czymś, co w psychologii nazywa się zarządzanie statusem. Czyli na próbie ustalenia, kto tu jest liderem, kto wydaje polecenia, na kogo trzeba uważać, kogo można poprosić o pomoc, czy mogę zaproponować głupi pomysł, czy mogę zadać pytanie, którego nie jestem pewien. Okazało się, że dzieciaki praktycznie od razu rzuciły się do rozwiązania. Dorośli najpierw badamy teren, sprawdzamy, tutaj z tą osobą sojusz, ta osoba jest nie do końca bezpieczna, ta osoba jest liderem, może lepiej nie kwestionować. 80% czasu na zarządzaniu statusem. I zarządzanie statusem okazuje się, że niezależnie od tego, czy to jest medycyna, czy to jest sport, powoduje wiele dysfunkcji grupowych. Są różne takie paradoksy, jak paradoks Abilene, który polega na tym, że wszyscy w grupie nie zgadzają się na coś, ale myślą, że wszyscy inni tego chcą, więc idziemy po prostu to zrobić.
Przykładowo była grupa profesjonalnych narciarzy, w której każdy z tych narciarzy, każda z narciarek obawiali się wyjść w bardzo trudne warunki pogodowe na stok, ale każdy pomyślało sobie, ha, no w sumie tutaj mamy profesjonalistów dookoła i nikt nic nie mówi, to znaczy, że wszyscy są pewni warunków pogodowych. I ten stres statusowy spowodował to, że wszyscy poszli, pomimo że nikt nie chciał iść. Jest masa tego typu przykładów ze świata medycyny, ze świata sportu. Podobny syndrom, który bardzo szkodzi grupom, to syndrom myślenia grupowego, czyli wszyscy podejmują dużo głupszą decyzję, niż by podjęli, gdyby wyciągnąć ich z grupy. Jeżeli wyciągnie się ich z grupy i spojrzą na to, co zdecydowali, to złapią się za głowę i pomyślą, gdzie ja miałem mózg. Ale w momencie, w którym są w grupie, mają tak silne instynkty szukania kompromisu, unikania konfliktów, że nie są w stanie myśleć racjonalnie. I wszyscy, stety, niestety, mamy to okablowanie. Ze względu na to, że antropolodzy ewolucyjni w tym momencie dochodzą do konsensusu, że naszą główną przewagą biologiczną nad innymi gatunkami, nad innymi hominidami jest to, że jesteśmy w stanie zgromadzić się w małe grupy, współpracować, coś tworzyć, polować razem, rozwiązywać problemy razem. Więc warto się temu przyjrzeć. Czyli mamy grupę profesjonalistów, grupę dorosłych osób, którzy są wytrenowani biznesowo w rozwiązywaniu problemów, w budowaniu strategii, przegrywają z dzieciakami za każdym razem ze względu na to, że nie umieją się dograć, nie umieją się komunikować. Bardzo często, kiedy prowadzę różnego rodzaju warsztaty z teamingu, z budowania zespołów albo z facylitacji, widzę ten proces tak bardzo czarno na białym. Czyli jeżeli weźmiemy proste ćwiczenie, osoby, które wcześniej nigdy się nie znały, mają zbudować jakieś puzzle, po prostu pytając, nie pokazując sobie tych puzli. Proste ćwiczenie na kreatywność grupową, to zazwyczaj pierwsze komunikaty to jest Barbaro, przepraszam, ale czy wiesz, ewentualnie, potencjalnie może byłaby taka opcja, żebyś powiedziała mi, co masz na prawej karcie, chyba że nie wiesz, bo to może nie jest dobry pomysł, może masz coś innego teraz do powiedzenia. Więc mamy ogromnie rozbudowany komunikat, który próbuje zrealizować Barbaru, Basiu, co masz na prawej karcie. Ale jest 70 słów w tym komunikacie, bo na poziomie społecznym sygnalizuje, hej, zobacz, nie jestem groźny, nie jestem psychopatą, nie jestem socjopatą, nie próbuję zająć twojego stanowiska, nie atakuję twojego terytorium, jestem bezpieczny. I Barbara odpowiada, tak, ja też jestem bezpieczna, zobacz, reaguję bardzo życzliwie, chcę współpracować. I dopiero po jakichś 15 minutach, po jakichś 20 minutach komunikat zmienia się na Basia prawa karta, czerwone kółko, co u ciebie, zielony trójkąt, okej, to bierzemy twoją kartę i tyle. Więc mamy taki rozpęd notyfikacji, próbujemy to wszystko dograć na poziomie społecznym. I jest to absolutnie fascynujące. Więc pojawia się pytanie, jeżeli z jednej strony mamy zarządzanie statusem jako coś, co blokuje naszą współpracę w grupach, tak? Że zamiast współpracować, tworzyć wartość, wymyślać nowe, nowe rozwiązania, my próbujemy ustalić, jaki jest tak zwany porządek dziobania w biologii, jest takie hasło, jaka jest drabina hierarchiczna, kto tutaj jest pierwszy, kto tutaj jest ostatni, to co jest z drugiej strony skali? I tutaj z odpowiedzią przychodzi nam również zestaw ciekawych badań. Jest też takie ciekawe badanie z Kelloggu, które udało nam się odtworzyć na neuroprzywództwie w bardzo małej grupie, z czego jestem super zadowolony. Nazywam sobie to badanie kompromitującymi spinaczami.
Profesor Leigh Thompson na Kelloggu zebrała grupy zawsze trzyosobowe, składające się z osób na stanowiskach zarządczych i te osoby na stanowiskach zarządczych miały postawione przed sobą zadanie, najprostsze zadanie kreatywne. Czy mogę poprosić ten timer tak troszeczkę? Super, dziękuję. Najprostsze, nie chciałbym was przegadać, bo jak się rozkręcę, to nagle będzie półtorej godziny, a wiem, że jestem ostatnią rzeczą dzielącą tutaj event przed wspólnym networkingiem i wspólną kolacją, więc chcę zadbać o wasz komfort. Dziękuję ślicznie. Więc mamy trzyosobowe grupy, takie osób zarządzających, będą podchodziły do niezwykle trudnego zadania kreatywnego. Wygeneruj jak najwięcej zastosowań spinacza biurowego. Taki klasyk kreatywny. Ale przed tym te grupy mają jedno zadanie do odhaczenia. Są grupy A, B i C. Grupy A są kontrolne i one mają opowiedzieć, jakie śniadania lubisz. Na słono, na słodko, nie jem śniadań i tak dalej. Grupy B mają podzielić się swoim największym sukcesem, takim największym osiągnięciem, z którego są dumni z ostatnich 6 miesięcy. Grupy C mają opowiedzieć jakąś swoją kompromitującą gafę, jakąś taką małą wpadkę, którą mogą się podzielić przed nieznajomymi. Przykładowo taką gafę ja miałem też ostatnio, jak byliśmy całe nauczanie zdalne na Uniwersytecie Warszawskim, prowadziłem wystąpienie na temat neuronauki w prezentacjach, jak budować prezentacje, żeby były miłe dla mózgu. I mam bardzo specyficzny sposób rozgrzewania się wokalnie przed takim wystąpieniem. A że jest online, no to widzę kamerka włączona, nie zwróciłem uwagi, że mikrofon jest włączony. Biorę takie stare polskie kawałki rapowe i bardzo szybko, bardzo intensywnie je powtarzam, bo mają wszystkie trudne zgłoski obok siebie. I nagle widzę, że tam serduszka lecą, jakieś konfetti leci na tym Zoomie i dopiero się złapałem wtedy, że no już zacząłem wystąpienie trochę przed tym oficjalnym startem wystąpienia, a tam już 80 osób wysyłało serduszka, więc no koniec końców może jakąś relację udało się zbudować. Tego typu gafami dzieliły się osoby w eksperymencie i eksperyment za każdym razem replikowalnie jest jednoznaczny. Osoby, które dzieliły się sukcesem, to grupy najmniej kreatywne. Generowały najmniej rozwiązań, najbardziej sztampowe rozwiązania, najmniej oryginalnych, kotwiczyły się na jednej kategorii, na przykład biżuteria i było 30 rzeczy w biżuterii, co można zrobić ze spinaczem biurowym. Grupy śniadaniowe były po środku, no i grupy, które dzieliły się gafą, dzieliły się jakąś taką śmieszną wpadką i się pośmiały, nagle po prostu prawie dublowały czasem te grupy, które dzieliły się sukcesem. Przez odsłonięcie się, pokazanie, że tutaj jest bezpiecznie, pokazanie, że hej, jestem po prostu człowiekiem i popełniam błędy, hej, ja też, wyłączały zarządzanie statusem. Czyli co jest po drugiej stronie zarządzania statusem? Odpowiada nam to tak naprawdę najlepiej eksperyment przeprowadzony przez Google'a. Nazywa się Projekt Arystoteles, ze względu na cytat znanego filozofa, że grupa to jest coś więcej niż tylko suma części. 2012, 2013, 2014 Google postanowił sobie za zadanie odpowiedzieć ostatecznie na pytanie, co odróżnia najlepsze, absolutnie fenomenalne zespoły od takich po prostu dobrych.
Zaangażował masę osób, wziął 180 najlepszych zespołów, podzielił na taką absolutną śmietankę i na te po prostu dobre. Sprawdził wszystkie możliwe statystyki, które można było, wybrał te najlepsze z najlepszych, no i zaangażował masę socjologów, psychologów, statystyków, specjalistów HR i przez rok, przez 2 lata nie mogli dojść do wniosku, nie mogli dojść do konsensusu, bo wydajność, kreatywność, wyniki, rozwiązywanie problemów każdego z tych zespołów było zależne od kontekstu. Okej, niektóre zespoły pracowały zawsze z biura i widziały się codziennie, inne pracowały zawsze wyłącznie zdalnie. Były zespoły takich prawdziwych ekspertów w branży IT, ale były też zespoły, które składały się z zupełnych nowicjuszy, ludzi po studiach. Były zespoły osób, które się przyjaźniły, chodziły na grille razem, wyjeżdżały razem na jakieś kampingi i były zespoły osób, które miały wyłącznie taką suchą, czystą, profesjonalną relację. I dopóki nasi drodzy naukowcy nie trafili na dziedzinę wiedzy, jaka nazywa się normy grupowe, czyli zasady grupowe, nie byli w stanie rozwiązać tej zagadki. Czym są normy grupowe? Jeżeli macie grupę przyjaciół i umawiacie się wspólnie na przykład na gotowanie, albo na gry planszowe, albo na jakąś wspólną rozrywkę i ktoś się spóźnia 2 godziny, to teraz zależnie od tego, jak grupa zareaguje, czy będą jakieś sarkastyczne komentarze złośliwe, czy ta osoba nigdy więcej nie zostanie zaproszona na wspólne gotowanie, czy będzie miał jakąś złośliwą ksywkę, która się będzie ciągnęła za tą osobą, czy z drugiej strony wszyscy to zignorują, wszyscy to po prostu przyjmą. Tworzy się norma dotycząca tego, jak działa punktualność w tej grupie. Czy jeżeli się umawiamy na 17, to wszyscy są 16:50, czy jeżeli się umawiamy na 17, to od 17 do 21, tak bardziej południowe ustawienie się na jakąś wspólną kolację, ok? To jest szeroki zakres. I każda grupa tworzy te normy, zazwyczaj przez konflikty niestety. Dopiero jak ktoś się spóźni, ktoś się zezłości, to zaczynamy o tym rozmawiać i ustawiać jakieś granice. Okazało się, że to normy grupowe, czyli te zasady komunikacji, były jedynym statystycznie istotnym, ponadkontekstowym czynnikiem, który wyróżniał ekstraelitarne zespoły od po prostu dobrych zespołów. Było 5 norm, które biegły w peletonie, jedna tam gdzieś daleko na przedzie i 4, które tam próbowały truchtem ją gonić. I te 4 to jest wiarygodność, czyli to, czy mogę ufać innym osobom, że jeżeli powiedzą, że coś zrobią, to to zrobią. To jest klarowność, czy każdy wie, jaką ma rolę, za co jest odpowiedzialny. To jest również poczucie sensu, czy moja praca ma jakąś wartość większą niż tylko to, że pracuję i zarabiam. I poczucie wpływu organizacyjnego, czy mój zespół ma wpływ na działanie organizacji, czy on jest ważny, czy gdyby go nie było, to organizacja działałaby gorzej. Ale ta pierwsza to psychologiczne bezpieczeństwo. I psychologiczne bezpieczeństwo to jest taka norma grupowa, że jeżeli jestem w grupie, to czuję się swobodnie z tym, że mogę zakwestionować czyjeś zdanie, powiedzieć komuś, że popełnił błąd, powiedzieć, że samemu popełniłem błąd, przyznać się do gafy, przyznać się do słabszego dnia, do tego, że nie znam odpowiedzi na jakieś pytanie. Czyli czy mogę być szczerze sobą bez kary społecznej, czyli bez tego, że nie zostanę zaproszony na grilla, bez tego, że będą ploteczki na mój temat na squashu i przy kawce, bez tego, że może nie dostanę podwyżki albo mój menedżer gdzieś mnie zablokuje. Psychologiczne bezpieczeństwo okazało się tym Najistotniejszym czynnikiem odróżniającym jedne zespoły od drugich. Czyli przekonanie, że tutaj jest bezpiecznie. Mogę być sobą, mogę kwestionować innych, mogę zadawać pytania, mogę się uczyć. Ciekawe, okazuje się, że nieważne, czy to byli eksperci w grupie, czy to nie byli eksperci w grupie, to właśnie to bezpieczeństwo było wyznacznikiem. Więc mamy kolejny element, tak? Mamy z jednej strony zarządzanie statusem, z drugiej psychologiczne bezpieczeństwo. Wiemy, że zachowania, które odsłaniają nas, pokazują, że jesteśmy ludźmi, wyłączają jedno i włączają drugie. Wiemy, że jesteśmy stricte społeczni. I jeszcze na zakończenie chciałem dać wam jedno badanie, które jest dla mnie ciekawe, a które pokazuje nawet wyższy poziom tego, co możemy osiągnąć. Otóż od lat w psychologii jest znany koncept inteligencji generalnej, IQ, jeden z najbardziej znanych konceptów psychologicznych, mający największy zestaw badań, pokazuje możliwości danej jednostki do radzenia sobie z intelektualnymi zadaniami w różnych przestrzeniach, jeżeli jest wysoki, takie moce przerobowe, taka pamięć robocza danej osoby. I Anita Woolley z MIT w Stanach zadała sobie pytanie, czy grupa może mieć taką inteligencję? Czy jeżeli weźmiemy sobie 4 osoby, 5 osób, 6 osób, to one mają takie swoje IQ. I przeprowadziła dużo badań sprawdzających to. Brała wykształcone osoby, stawiała je przed zadaniami, z którymi każdy z nas by sobie poradził. To nie są zadania, które mają wysokie kryterium wejścia, takie jak operacja na otwartym mózgu czy prowadzenie śmigłowca. To były zadania w stylu, czy jesteśmy w stanie dojść do konsensusu negocjując pod tytułem każdy z nas ma inne cele na zakupy w warzywniaku i czy jesteśmy w stanie się dogadać, czy jesteśmy w stanie wspólnie podjąć trudną decyzję etyczną, jakąś taką moralną, niejednoznaczną, czy jesteśmy w stanie pod presją czasu podjąć dobrą strategiczną decyzję przy ograniczonych danych, wygrać w szachy jako jedna osoba przeciwko sztucznej inteligencji, napisać symultanicznie artykuł w Google Docu, więc coś, co każdy z nas mógłby się podjąć. Okazało się, że jest jeden czynnik, który wyróżnia te moce procesowe grup, jest jedna statystycznie istotna dana i została ona nazwana CQ, czyli kolektywną inteligencją. I co jest najciekawsze? Co nie wpływa na kolektywną inteligencję grupy? Po pierwsze, najwyższa inteligencja osoby w zespole. Najwyższe IQ zupełnie nie wpływa na kolektywną inteligencję. To nie jest tak, że mamy jednego spryciulę, jedną super sprytną osobę, która rozwiązuje problemy za innych. Średnia inteligencja osób w grupie, średnie IQ nie miało statystycznie istotnego przełożenia na inteligencję grupy. Miały wyłącznie dwa czynniki. Pierwszy słabszy, brzmi szumnie, ale to jest równa dystrybucja czasu konwersacyjnego w komunikacji, czyli każdy gada mniej więcej tyle samo na koniec dnia. Upraszczając to, ok? Każdy zajmuje tyle samo przestrzeni w procesie kreatywnym, kiedy rozmawia, kiedy grupa podejmuje decyzje. I drugi, uważność społeczna. Czy ludzie są wyczuleni na siebie pod tytułem na swoje intencje, czy rozumieją, co ktoś czuje w danym momencie, czy rozumieją, jak ktoś zareagował i czemu zareagował. Dwie czysto społeczne rzeczy były statystycznym wyznacznikiem tego, czy grupa lepiej wygrywała w szachy ze sztuczną inteligencją, szybciej dochodziła do konsensusu w związku z rozdysponowaniem zasobów przy trudnych zakupach w warzywniaku, I podejmowała lepsze decyzje z perspektywy filozofii etycznej w sądzie i tak dalej. Nadzwyczajnie ciekawe, IQ, najwyższe IQ w grupie nie miało przełożenia, średnie IQ w grupie nie miało przełożenia, dwie społeczne rzeczy. Więc puenta, z którą chciałbym nas zostawić tutaj, to jest puenta, że nasze mózgi mają trochę inne priorytety, niż byśmy chcieli, żeby miały w akademii, niż byśmy chcieli, żeby miały w świecie biznesu, w świecie projektów. Więc jeżeli ktoś występuje przed nami, próbuje nas do czegoś logicznie przekonać, daje nam takie argumenty przygotowane, merytoryczne, obliczone, rozłożone na części pierwsze, to mogłoby się wydawać, że skoro zaangażował korę przedczołową, tą najnowszą część mózgu do tego, żeby złożyć te liczby, argumenty, przesłać faks, to my wszyscy siedzimy, dostajemy ten faks do naszej najnowszej części mózgu i sobie tak ta nowa część mózgu myśli, cóż za wspaniale dobrane, budujące na siebie ale elaboraty, nawet ja tego nie mogę wymówić, elaboraty argumentacyjne, które tutaj eskalują i przechodzą w krzywą i tak dalej, i tak dalej. Tak nie jest, nasz mózg tak nie działa. Kiedy ktoś do nas mówi, jest na scenie, próbuje nam coś wyłożyć matematycznego, analitycznego, to nasz system nerwowy wyewoluował do tego, żeby zadać pytanie, o, osoba. Czy ja mam uciekać w tym momencie, czy mam przygotować się do walki, czy mogę się zrelaksować? Czyli to jest pierwszy poziom systemu nerwowego. Musimy ustalić, czy kontekst jest bezpieczny. Dopiero jak kontekst jest bezpieczny w danej grupie, w danym otoczeniu, mamy przestrzeń na to, żeby przeskoczyć w systemie nerwowym do kolejnego elementu, odhaczyć kolejny checkbox. I drugie pytanie jest takie, jest bezpiecznie, nie muszę biec po dzidę, nie muszę biec po kamienie, nie muszę uciekać stąd gdzieś do lasu. W takim razie, czy te istoty, które są dookoła mnie, gdzie one są w plemieniu? Czy one są z wrogiego plemienia, czy one są z mojego plemienia? Czyli próbuję ustalić przynależność, tak? Czy my będziemy współpracować, czy my będziemy walczyć o zasoby, czy będziemy sobie pomagać w polowaniu, czy wręcz przeciwnie? I jeżeli to ustalę, to jaka jest hierarchia? Czy to są osoby, na które ja powinienem reagować, wysoki status? Czy to są osoby, które są na równi ze mną, będziemy współpracować jako rówieśnicy? Czy może to są osoby, które są niżej w hierarchii i one patrzą na mnie, żebym ja podjął jakąś decyzję, żebym powiedział, co teraz będziemy robili? I dopiero w momencie, gdy te dwa poziomy są wyeksplorowane przez nasz mózg, w ułamku sekundy, tak, ustalamy bum, bezpiecznie, bum, osoby z mojego plemienia, osoba wyższym statusem, będę reagował, bo ta osoba będzie potrzebowała mojego wsparcia w swoim przedsięwzięciu, to dopiero wtedy jest przestrzeń na to, żebyśmy skupili się na rzeczach takich jak algorytmy, jak zaawansowane, intelektualne, matematyczne rzeczy. I pamiętając o tym, skoncentrowałbym się po prostu na tym, że gdy budujemy grupy, żeby pamiętać, że oczywiście grupa składająca się z ekspertów, z intelektualistów, z osób kreatywnych ma ten potencjał poblokowany po tych osobach, ale to, co odblokowuje ten potencjał, to jest to, czy ta grupa jest bezpieczna, czy mamy w tej grupie zbudowaną przynależność, czy czujemy, że jesteśmy z jednego plemienia, czujemy się podobni do siebie, czy w tej grupie jest wyrównany status, czy jesteśmy w stanie tak zarządzić dynamiką statusową, jak małe dzieci, które po prostu koncentrują się na zadaniu, a nie na budowaniu statusu i na zarządzaniu tą całą hierarchią. Więc żebyśmy pamiętali, że kiedykolwiek, kiedy współpracujemy kreatywnie, biznesowo, akademicko, To często to, jak się komunikujemy, ile dajemy przestrzeni innym, czy jesteśmy na nich uważni, jest ważniejsze nawet od tego, kogo zaprosimy do takiej grupy. I z tym chciałbym was zostawić i życzyć udanego wieczoru i dziękuję wielkie za uwagę.
Nie wiem jak Państwo, ale ja jestem pod wrażeniem tego wykładu. Panie Rafale, dziękujemy bardzo za to inspirujące i niezwykle energetyzujące wystąpienie. Wielkie brawa.